Hejka kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj drugi odcinek zakupowy z serii zakupy z Pepco co 2 tygodnie. Taka długa seria, muszę to inaczej jakoś nazwać, no. Ale udało się. W tym miesiącu wypełniłam jakby swoje założenie, że będą to co 2 tygodnie odcinki zakupowe z Pepco i tak się stało. Mam nadzieję, że w przyszłym miesiącu i dalej również to pociągnę i tak będzie, że nawet może więcej tych odcinków będzie. Zobaczymy. Dajcie mi proszę znać w komentarzach, jak Wam się podoba moja fryzura, jak się podobam ja Wam w takiej długości. Ja się sobie podobam bardzo, bardzo, bardzo. Tym bardziej, że włosy prawie 10 cm obcięłam sobie sama. Za pomocą bardzo dobrych nożyczek w lustrze. Dajcie znać, jak Wam się podoba moja... Nie powiem tego, bo to brzydko, ale no, po prostu moja fryzura wykonana samodzielnie. Także czekam w komentarzach na Wasze zdanie. Nie przedłużam już, zaproszę Was tylko do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I zaczynajmy. Drugi haul z Pepco w styczniu. Czas start. Na samym początku coś poza torbą, bo nie zmieściło mi się to. Jest to obraz. Taki obraz w kolorach dosyć stonowanych, zobaczcie, takich lekko beżowo, szaro, srebrnych. Myślę, że do wielu, wielu wnętrz bardzo dobrze się wpasuje. Obrazek taki, wiecie, na płótnie wydrukowane, 35 na 35 cm, kosztował 10 zł, czyli cena po staremu, bo takie obrazki w Pepco co jakiś czas się pojawiają. Zazwyczaj to były kolory złoto-różowo-fioletowe z poprzednich miesięcy, bo chyba innych, jakichś takich bardziej stonowanych nie widziałam. A teraz coś takiego, wydaje mi się, dużo fajniejszego, bo do wielu innych też wnętrz, takich spokojniejszych. Taki dodatek brokatowy liść, zobaczcie, ale wszystko wygląda bardzo elegancko. A szczególnie za 10 zł to już w ogóle myślę, że to jest naprawdę bardzo, bardzo fajna dekoracja, jak za dyszkę, słuchajcie, bardzo polecam. Kolejną dekoracją, tym razem nie za dyszkę, a za 3, jest wazon. No nie mogę, po prostu, no nie mogę, po prostu jest przepiękny. Kiedyś pokazywałam podobny, bo często one się podobne w Pepco pojawiają, ale naprawdę miałam już wtedy go zostawić, natomiast nie mam go za bardzo gdzie postawić. Na stole bardziej potrzebuję okrągły lub jakiś taki, wiecie, na planie kwadratu, a ten jest troszeczkę za szeroki. I teraz znowu coś, co uważajcie, jak będziecie brać, zobaczcie, jakiś taki odprysk, który według mnie trochę widać, więc nawet na takie rzeczy za 30 zł tutaj w porządku, jakby i tutaj również, natomiast to już moim zdaniem widać, ale ogólnie wazon jest przepiękny, bardzo, bardzo elegancki, no i za 30 zł uważam, że to jest naprawdę świetna cena.
Bo wiemy, że wazony potrafią być szalenie, szalenie drogie. Coś, co wyjęłam tak pomimo wszystkich rzeczy, co kupiłam sobie, to są rolki do czyszczenia, takie czyściki do czyszczenia różnych kłaczków. I słuchajcie, rolka do odzieży po prostu. Tu są 3 sztuki po 30 blistrów chyba. I ona kosztowała 5 zł ogólnie, więc to jest w ogóle świetna cena. Zawsze kupowałam te w Ikei, natomiast no teraz akurat do Ikei na razie nie jadę, więc kupiłam te z Pepco i myślę, że będę tak samo zadowolona, bo już kiedyś je miałam i było w porządku. I kolejną małą rzeczą, jaką wyjęłam, jest coś naprawdę fajnego. Są to dwa jakby czteropaki, w zależności od rozmiarów, takich woreczków strunowych z motywem jakby kotka, kotków, coś takiego, nie? To kotki. Więc są tutaj cztery takie cienkie. Myślę, że warto to mieć w każdym domu. Cienkie, a długie, 18 cm na 9,5 i 18 cm na 18,5, czyli takie duże woreczki. 8 woreczków w dwóch rozmiarach w Pepco możecie się doszukać za 6 zł, więc w ogóle słuchajcie, to uważam, że to jest świetna cena. Za 6 zł 8 woreczków strunowych. Tutaj akurat mieliście na ilustracji, że tak powiem, zobaczcie, że można schować truskawki, chleb nawet w takich woreczkach, więc myślę, że są naprawdę wielozadaniowe i za 6 zł, jeżeli ktoś nie miał nigdy styczności, to choćby spróbować jak najbardziej warto. Pojawiła się fajna kolekcja z twarzami w Pepco. U mnie w Pepco nie było tego aż tak dużo, ale znalazłam właśnie takie podkładki na talerz, na stół. Podkładki w dwupaku za aż 10 zł, czyli 5 zł za jedną. Zobaczcie, naprawdę bardzo fajnie wykonana, w takim kolorze śmietanowej bieli z właśnie tymi jabłkami tutaj. Bardzo mi się podoba, bardzo designerska, bardzo, bardzo modowa, no super, super wygląda. Uważam, że w Pepco takie rzeczy coraz częściej się pojawiają i choćby dlatego warto do niego zaglądać. Za 10 zł to już w ogóle jest naprawdę sztosik. Jak już jesteśmy w tym temacie twarzowym, to chcę Wam pokazać donicę, która naprawdę jest przepiękna. Donica kosztowała 12 zł, czyli znowu ta taka śmieszna cena z Pepco. Już nie 10, nie 15, a 12, no dobra. W kolorze takim beżowym, zobaczcie, są tak delikatnie wytłoczone te twarze. Czy tu jest jakaś wielkość? Nie, ale naprawdę przepięknie się prezentuje. Bardzo tak, no niby tak uniwersalnie, no bo przecież to taki kolor, wiecie, bardzo uniwersalny do wszystkich wnętrz, taki ciepły, ciepły beż, złamana biel, a tutaj jak się przyjrzymy, naszym oczom ukazują się te takie fajne Delikatnie wyżłobione japetki, więc bardzo mi się podoba. No i cena 12 zł, naprawdę można sobie w jakimś pomieszczeniu wszystkie powymieniać doniczki za tą cenę i zrobić sobie taki bardzo, bardzo spójny ten parapet, bardzo spójną dekorację w ogóle pokoju. Bardzo mi się podoba. No dajcie znać, co wy myślicie o tej kolekcji z twarzami z Pepco. I kochani, przedostatnią rzeczą, jaką chcę Wam pokazać, tutaj już ją mam na kolanach, jest piękny kocyk. Ale zanim Wam pokażę, chcę Wam powiedzieć, bo nie wiem, czy mówiłam na początku, jak chciałabym, żeby to w zamyśle wyglądało, te moje hole z Pepco, pepco hole. Chciałabym, żeby to było tak jak do tej pory, czyli takie zwięzłe filmiki, 10, 12 do maksymalnie 15-minutowe, w których pokazuję kilka wybranych przeze mnie rzeczy. Nie, wiecie, tryliard, tryliard, że nie można się na tym skupić, bo jak ja widzę te wszystkie przeglądy ze sklepu, to ja się na niczym nie mogę skupić i niczego sobie oczami upolować, a gdy widzę, jak ktoś pokazał je 3, 4, 5 rzeczy, to wiem, że już na przykład to kupię, po to idę. I chciałabym, żeby tak to wyglądało, że możecie na czymś dłużej skupić uwagę. O, więc taki kocyk przed nami, przed Wami, przede mną. 180 na 200 cm, koc z mikrofibry za 50 zł. W takim wzorze a la opona, <laughs> zobaczcie, bardzo ładny. Mięciuteńki, jak to mikrofibra. I uważam, że do tej pory to były te koce takie troszeczkę mniejsze za te 50 zł. Tak mi się wydaje, że zawsze, zawsze natrafiałam na 160 na 200 i one też kosztowały 50 zł, a myślę, że jednak 180 jest to lepszy wymiar, nawet na łóżko 160 cm. To lepiej jak ten koc troszeczkę okala nam boki, niż, wiecie, nie dokrywa tego łóżka, więc myślę, że ten wymiar jest idealny. Za taką cenę 50 zł to jest naprawdę bardzo, bardzo dobra okazja, tym bardziej, że mówię, jest duży. A wzór jest fajny i jest bardzo mięciusi. I chyba był jeszcze w jednym kolorze, ale nie jestem pewna, czy w szarości. To już musicie mi dopisać, czy tak. I ostatnią rzeczą jest coś, co chyba nad czym ja ubolewam za każdym razem, że sobie tego nie kupię, bo często się pojawia ten motyw. Są kosze, zawsze je pokazuję, bo uważam, że bardzo warto w Pepco się na nich skupić. Jest to taki duży kosz na dwóch ruchomych, takich miękkich uszach za 35 zł. I tak jak powiedziałam, mogę, nie mogę kupić. No oczywiście, że mogę kupić, ale do czego będzie mi tu pasował? I to jest taki ten mój ból, bo one mi się bardzo podobają, bo bardzo podobają mi się w nich kwiaty i chciałabym do naszego domu trochę takiego naturalnego looku wprowadzać. Może właśnie zacząć od takich koszy, podkładek. Chciałabym, bo dodaje to według mnie takiego niepowtarzalnego ciepła, przytulności jeszcze większej temu pomieszczeniu, więc myślę, że jak zmienimy kanapę, przestanie tu być tak fioletowo, bo może te ściany na razie zostawię, tak jak wy mi piszecie, ale na inny vlog jest temat do porozmawiania, więc myślę, że będę chciała troszeczkę wprowadzać już takich dekoracji, bo bardzo mi się podobają, tak jak mówię, ocieplają w ogóle wnętrze. Taki duży kosz, jakby trzywarstwowy, że tak powiem, trzykolorowy, tutaj taki bardziej zgaszony, jaśniutki i cieplejszy.
I jest naprawdę duży. Czy tu jakiś wymiar? Oczywiście, że nie. Natomiast zobaczcie, jest naprawdę duży ten koszyk i można fajnie na przykład taki kocyk, czy nawet dwa, jak je ładnie ułożymy, już w nim położyć gdzieś koło fotela. Mi się to strasznie podoba i muszę nad tym poważnie się zastanowić. Także co? To by było już na tyle, moi drodzy. Wszystkie rzeczy Wam pokazałam. Moim faworytem w tych zakupach jest ten kosz oraz ten wazon. No i oczywiście te hitowe podkładki, które wyglądają naprawdę totalnie deluxe. No i ta mi się też podoba. No jak zwykle ciężko jest coś wybrać. Piszcie mi, co Wam się podoba. I ten obraz jest fajny, wszystko jest fajne. Dobra, ja już chyba przestanę to zawsze mówić, bo ciężko mi jest wybrać. Skoro pokazuję Wam te rzeczy, a nie inne, to znaczy, że mi się wszystkie podobają, ale czasami jest jakiś, wiecie, taka ulubiona rzecz. Więc w tym odcinku powiem Wam, że wszystko jest według mnie super. Czekam na Wasze opinie w komentarzach i piszcie, co Wy ostatnio fajnego kupiliście. I proszę jeszcze o jedno, napiszcie mi, czy chcielibyście taki przegląd w domu, jak zawsze to robię, na przykład od czasu do czasu z Tediego czy z Action. To jest ważne. Piszcie mi, bo może zrobimy jeszcze coś takiego, a jestem tylko ciekawa, czy Wy tego chcecie. Ja oczywiście jestem otwarta, więc czekam na komentarze. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Życzę Wam miłego dzionka, trzymajcie się i do soboty.